Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Dalej sobie oczywiście tu podciągniemy naszego drogiego pastora Cyrikasa z jego rozważań na temat katechizmu. To jest ten odcinek dwunasty. Cały czas temat czyściec i Słowo Boże. Więc wysłuchamy sobie kawałek i powiemy sobie troszkę o historii Słowa Bożego, o historii wydań Biblii, w telegraficznym skrócie, tak? I o księgach deuterokanonicznych, i o pewnym triku, którego być może nie wszyscy znają, ale pokaże nam, jak protestanci są wybiórczy i no, za chwilę będzie znane więcej faktów, jak sobie przejdziemy do rzeczy. Tak, to będzie taki... Pewne rzeczy będą nowe tutaj.
Osobno pomiędzy Stary i Nowy Testament.
No to to jest mniej więcej od tego miejsca, co skończyliśmy ostatnio. Nie, że te księgi deuterokanoniczne były między Starym a Nowym Testamentem, no ale dobra.
I tak oznakowane jako wtórnokanoniczne, właściwie jako deuterokanoniczne. Tak tam zostało to wydrukowane. W związku z czym żaden katolik, żaden katolik nie ma prawa twierdzić, że Biblia składa się z siedemdziesięciu trzech ksiąg, bo nawet Kościół katolicki uznaje te siedem ksiąg za wtórnie, czyli dołożone do kanonu. To jest oficjalne stanowisko waszego Kościoła, więc
Oficjalne stanowisko Kościoła jest zatwierdzenie siedemdziesięciu trzech ksiąg. O.
nie mówcie, że ja coś wam wmawiam, bo to jest nieprawda. Wszystko po to, żeby uzasadniać istnienie czyśćca.
No właśnie, tak, oczywiście. Otóż, moi drodzy, księgi deuterokanoniczne. Zacznijmy sobie od tego. Pastorze Cyrikasie, wyrzuciliście, a tak nawiasem mówiąc, księgi deuterokanoniczne w wydaniach protestanckich były, przynajmniej w tych polskich, no ale nawet i w tych innych językach, do połowy dziewiętnastego wieku, tak? Czyż przypadkiem nie purytańskie Towarzystwo Biblijne tu w Polsce wyrzuciło w ogóle księgi deuterokanoniczne z Biblii protestanckich, które były jako dodatek, teraz ich nie ma. Poza tym, jeżeli już jesteście tacy skrupulatni, sześćdziesiąt sześć ksiąg, bo to są apokryfy Starego Testamentu, pom, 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 bardzo ładnie. Tylko trzeba sobie też powiedzieć, że i w Nowym Testamencie są księgi wtórnokanoniczne. O, deuterokanoniczne, wtórnokanoniczne, dodane do kanonu.
A dlaczego ich nie wyrzucacie? No, Luter chciał wyrzucić, tak? Jakie to są księgi deuterokanoniczne, wtórnokanoniczne Nowego Testamentu? Apokalipsa, list do Hebrajczyków, list Judy, świętego Jakuba, trzeci list świętego Jana i drugi list świętego Piotra. Sześć ksiąg. Tak? Można sobie tam sprawdzić, jeśli się tam pomyliłem, to o jedną, ale na pewno list do Hebrajczyków jest deuterokanoniczną, Apokalipsa, drugi list świętego Piotra, trzeci list świętego Jana, Jakuba. O. Co do, do Judy, to nie, nie jestem na, na sto procent pewny, tak? A więc jeżeli wyrzuciliście siedem ksiąg ze Starego Testamentu, bo to są apokryfy, to dlaczego trzymacie pięć ksiąg Nowego Testamentu, a przede wszystkim list do Hebrajczyków, który próbujecie obalać Eucharystię, a to jest wtórnokanoniczna księga, deuterokanoniczna, dodana do kanonu? O! To wam pasuje, nie? Apokalipsa też wam pasuje, żeby jechać siedemnastym rozdziałem Apokalipsy o nierządnicy, o Babilonie i tak dalej, nie? No, to są księgi, które powinniście, jeżeli chcecie być konsekwentni, konsekwentni, powinniście wywalić, tak jak żeście wywalili księgi machabejskie, prawda, i siedem ksiąg ze Starego Testamentu, powinniście wywalić pięć ksiąg deuterokanonicznych z Nowego Testamentu. O! No, ale właśnie, po co wywalać list do Hebrajczyków, jak tam mają swój pseudomłot na Eucharystię, prawda, Apokalipsę pseudomłot na, na Kościół rzymskokatolicki, prawda? No, Jakub im stoi okoniem, no, ale jakoś zostawił to Luter, nie? Teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o księgi deuterokanoniczne i tak dalej, obo kanon hebrajski, dobrze, Żydzi przyjęli. I tutaj powiedzmy sobie, moi drodzy, otwarcie, że pastor, jak żeśmy mówili, Cyrikas przekłamuje historię, ponieważ, moi drodzy, jeżeli cofniemy się faktycznie do czasów Chrystusa i po Chrystusie, e, istniały dwa równorzędne kanony Pisma Świętego. Tak, dwa. Kanon hebrajski bez ksiąg deuterokanonicznych i kanon aleksandryjski, Septuaginta z księgami deuterokanonicznymi. Oczywiście tam były inne księgi, które, bo są cztery księgi machabejskie, tak? No, Kościół rzymskokatolicki uznał dwie, prawosławie przyjęło wszystkie, stąd chyba ich kanon tam ma chyba osiemdziesiąt dwie czy trzy księgi, prawda? I są inne księgi, prawda, które były w tym kanonie, ale Nie wszystkie Kościół rzymskokatolicki przyjął, tak? Czyli były dwa kanony uznawane przez Żydów, tak? Ten kanon Septuaginty, kanon, prawda, aleksandryjski był używany przez Żydów żyjących w diasporze. Czyli takie mówienie o, że Żydzi przyjęli kanon taki, sześćdziesiąt sześć ksiąg, jest przekłamywaniem historii. To jest przekłamywanie. To są półprawdki, którymi łatwiej jest usprawiedliwić, prawda, ten, naciąg- naciągnąć, prawda, o Żydzi odrzucili. Poza tym, jeżeli Żydzi odrzucili, prawda, bazujecie na żydowskich ocenach kanonu nad ksiąg natchnionych, to i od nich żeście to wzięli, to dlaczego bierzecie, nie wzięliście od nich niewiarę w Chrystusa, tak? Czyli bazujecie, obo Żydzi powiedzieli, tak jakbyście po prostu byli nożem chrzczeni, tak jakbyście nie mieli własnego kręgosłupa, tak jak miał Kościół rzymskokatolicki. Pewnie brał pod uwagę głos żydowski, ale przecież my mamy Ducha Świętego, jesteśmy chrześcijanami prowadzonymi przez Boga i nie, nie, nie musimy i nie musieliśmy do końca polegać na tym, co tam jakiś Żyd na jakimś synodzie powiedział, bo my mieliśmy swoich ojców Kościoła, Ducha Świętego i e, chrześcijańskie, e, prawda, e, zasady, a nie żydowskie. No a wy tak po prostu pochrzczeniem nożem żeście poszli, nie? No właśnie, więc moi drodzy, Pismo Święte, właśnie, Wulgata, tak się mówi. No oczywiście Wulgata, nie można mówić o Słowie Bożym, o kanonie ksiąg natchnionych bez synodów w Hipponie, w Kartaginie, prawda, u schyłku czwartego wieku, na których ogłoszono księgi natchnione, uznane za natchnione, za święte, tak, mimo podziałów, tak, były podziały. Niemniej jednak, moi drodzy, Wulgata wcale nie jest pierwszym przekładem Kościoła Pisma Świętego. Wcale nie jest. Jest najbardziej rozpowszechnioną, najbardziej uznawaną, niemniej jednak uznawana była znacznie starsza Biblia, przekład Biblii z języków oryginalnych, z greki na łacinę. Chrześcija- chrześcijaństwo katolickie rozprzestrzeniało się po Imperium Rzymskim, nie wszyscy znali grekę, stąd była konieczność przetłumaczenia z greki na łacinę. Tak? I moi drodzy, już w drugim wieku, a więc można powiedzieć jeszcze w epoce ojców apostolskich, pokazała się, pokazał się przekład, prawda, Biblii, jaki? Vetus Latina. Tak, moi drodzy, Vetus Latina. To jest pierwszy przekład, którym przy tłumaczeniu z oryginałów święty Hieronim na, na łacinę, jak tłumaczył Wulgatę, podpierał się i korzystał właśnie z Vetus Latina, czyli to jest drugi wiek. I to jest Biblia przetłumaczona i co najważniejsze, tam były księgi wtórnokanoniczne. A już na bank księgi machabejskie. Vetus Latina, moi drodzy. Powstałe na potrzeby gmin chrześcijańskich, ponieważ nie wszyscy znali Grekę. Vetus Latina to jest, moi drodzy, drugi wiek. Można powiedzieć jeszcze epoka ojców apostolskich, ta druga, ostatnia, tak? Linia ojców apostolskich. I z Vetus Latiny możecie sobie poszperać trochę, zobaczyć, że tam na pewno znajdziecie księgi machabejskie, pierwszą i drugą. E, tak? Więc w tych naszych rozważaniach o Piśmie Świętym, o Wulgacie, no, która była uznawana powszechnie przez Kościół, niemniej jednak Vetus Latina też była uznawana przez Kościół, tak? Najstarsze egzemplarze, albo przy, może raczej części egzemplarzy Vetus Latiny są z trzysta, około trzysta pięćdziesiątego czy tam czterdziestego roku, czyli na prawie sześćdziesiąt lat przed powstaniem Wulgaty. Tak? Więc Vetus Latina była, można powiedzieć, to taki pierwszy przekład na łacinę Pisma Świętego. Z tego tłumaczenia korzystał, podpierał się święty Hieronim i była uznawana Vetus Latina i to nawet przez sporo wieków. Sprawdźcie to sobie. Oczywiście nie tak jak Wulgata, niemniej jednak Vetus Latina e, funkcjonowała sobie, e, prawda, e, w Kościele i to od drugiego wieku. Teraz, moi drodzy, yy, Właśnie. Deuterokanoniczne księgi. No dlaczego Luter, dlaczego protestanci mają Apokalipsę, list do Hebrajczyków? No wyrzućcie, pastorze Cyrikasie, konsekwentni musicie być. O, żaden katolik nie może myśleć, że jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt trzy księgi. Każdy tak może myśleć, dlatego, bo Kościół, e, prawda, wszystkie księgi, które są w kanonie, uznaje za święte i za godne tej samej czci. Nie ma mniej księgi mniej natchnionych od, in, od drugiej mniej. Ta bardziej natchniona, ta mniej natchniona. Wszystkie są święte przez Ducha Świętego, spisane i tak samo uznawane. No ale cóż. Czyli otwiera katolik Biblię katolicką, gdzie ma siedemdziesiąt trzy księgi, ale ma myśleć, że ma sześćdziesiąt sześć ksiąg. To ja ci, pastorze, powiem coś takiego. Protestant, jeżeli chcemy być konsekwentni, że księgi deuterokanoniczne, wtórnokanoniczne to apokryfy, to protestant mający sześćdziesiąt sześć ksiąg w Piśmie Świętym, jeżeli chce być konsekwentny, yy, prawda, w swoich poglądach, to powinien, mając sześćdziesiąt sześć ksiąg, myśleć, że ma sześćdziesiąt jeden ksiąg. Dlaczego? Bo jest pięć ksiąg deuterokanonicznych Nowego Testamentu. Apokalipsa, list do Hebrajczyków, list Jakuba, pierwszy, drugi list Świętego Piotra i trzeci list Świętego Jana. A więc powinien, mając je w Piśmie Świętym, powinien tak do, do nich podchodzić, że ich nie ma, czyli sześćdziesiąt jeden. O! Pastorku Cyrykasie, to masz sześćdziesiąt sześć ksiąg natchnionych, czy sześćdziesiąt jeden? No, sprawdźcie sobie księgi deuterokanoniczne Nowego Testamentu. Więc jeżeli wywalili Starego Testamentu, powinni mieć yy, i Nowego, to powinni wywalić też Nowy Testament i mieć sześćdziesiąt jeden ksiąg. Jeśli chcieliby być konsekwentni. Dobra, mamy jeszcze ze trzy minuty, to posłuchamy sobie tutaj właśnie jeszcze minutki naszego pastora Cyrikasa i znów zobaczymy, jak będzie uciekał przed tym, co boli.
Że ja coś wam wmawiam, bo to jest nieprawda. Wszystko po to, żeby uzasadniać istnienie czyśćca.
O, pewnie tak. To ja wam odbiję pałeczkę i trzymacie Apokalipsę jako deuterokanoniczną księgę. Wszystko po to, żeby na podstawie siedemnastego i osiemnastego rozdziału Apokalipsy kopać Kościół od wielkiej nierządnicy. O!
Dobra.
Dosyć kulawe jest to uzasadnienie, no ale, ale jest. Do tego jeszcze trzeba dodać, że w sprawie czyśćca wypowiedziały się dwa dawne sobory. Jeden we Florencji z tysiąc czterysta trzydziestego dziewiątego roku uznał, że należy nauczać o czyśćcu, bo w ten sposób będzie można złagodzić kary tym ludziom, którzy już umarli. Będzie można zanosić modlitwy, składać jałmużny, odprawiać za nich msze święte i y, sprzedawać odpusty za zmarłych.
Tak. Tak, no odpusty za zmarłych to były na kilka wieków przed Soborem Florenckim, pastorze Cyrikasie, bo odpusty były, to już jest chyba jedenasty wiek, końcówka jedenastego czy jakoś dwunasty wiek, czyli kilka wieków przed Soborem Florenckim. No i pastorze żywi podejmowali chrzest za zmarłych, o czym pisze święty Paweł, i tego nie potępia. I jeżeli sobie poczytacie Dydachę, to tam też jest o, o jeżeli jest mowa o ciemnicy, tak, że, nie, że z ciemnicy się nie wyjdzie, dopóki się nie, spo, nie spłaci ostatniego grosza, to też jest później modlitwa o ofierze i jałmużnie. Prawda, to sobie doczytajcie. O ciemnicy jest jeden pięć, jeden sześć jest właśnie o jałmużnie, żeby wiedzieć, za kogo się daje. Prawda? Więc praktyka modlitwy za świętych, pastorku kochany, to nie jest Sobór Florencki, tylko to już jest od pierwszych wieków. Na malowidłach w katakumbach jest ora pro nobis, módl się za nami, czyli zwracanie się do świętych, jest jedność ze świętymi, jest jedność ze zmarłymi. Jesteśmy w komunii ze zmarłymi i jedni drugich brzemiona noście. To nie jest tylko do tego wymiaru doczesnego, ale też i do tego wymiaru pozaziemskiego, do czyśćca. Wiem, że ty tego nie zrozumiesz, wiem, że będziesz to opluwał, ale nie masz żadnego biblijnego dowodu na to, bo nie wyjaśniłeś, co to jest i nikt tu z was nie wyjaśni, co to jest więzienie, z którego się nie wyjdzie, aż się nie spłaci ostatniego grosza. Nikt nie odpowie tutaj, co to znaczy ocalenie jakby przez ogień. Jutro sobie posłuchamy, jak pastor po prostu Celikas od tego ucieknie w kąt. Znów obśmieje to, że to siedmiolatek zrozumie, a czyta, że sam będzie zbawiony, tak jakby przez ogień. Dlaczego ma być zbawiony przez ogień, a nie prosto do nieba ma iść? Przecież jest nieutracalnie zbawiony, po co ma jakiś tam ogień, przez ogień jakiś przechodzić? Otóż ogień czyśćcowy ma przejść przez lochy, przez więzienie, aby spłacić ostatni grosz. To jest Słowo Boże.
Nauka o czyśćcu. O. I naszym zmarłym braciom i siostrom w wierze, którzy są w lochach, którzy spłacają te długi, możemy im pomóc naszym cierpieniem, naszą ofiarą, naszą jałmużną. I możemy pomagać duszom czyśćcowym, nie wyciągając nawet złamanego grosza z portfela, przez naszą modlitwę, ofiarę. Prawda? No właśnie. A jeśli się do tego da jałmużnę, to też dobrze. Wszak natchniona Księga Machabejska, natchniona i z Ducha Świętego, bo była, yy, prawda, w kanonie ksiąg, tak? Poucza nas o tym, że tak można i że tak trzeba. Natchniona Księga Mądrości mówi, że okazuj miłosierdzie zmarłym. O, a w jaki sposób? Przez modlitwę i ofiarę. Jutro więcej. Pozdrawiam.